Dobra. To jest teraz Muszkin. Akurat jadę, nie wiem. Tak o, widzę właśnie wioskę. I zaraz zobaczymy, co będziemy w dzisiejszym odcinku robić. Oczywiście zapomniałem oczywiście o światłach, jak zwykle. Dojeżdżamy do jakiejś dziwnej wioski. Muszkin, czy to jest na pewno wersja 1.12? No, nie do końca. Spróbujemy się gdzieś zatrzymać i przemyśleć sprawę do rana. Z tego co widzę, to trafiliśmy w miejsce bardzo zacofane, więc tutaj będzie trzeba po prostu przyłożyć naszą rękę tak naprawdę socjalistyczną, nie. Ale kapitalizm się przyda na pewno. Przykro mi. Dobra. To jest no. Zatrzymaj się, że tak powiem, w średniowieczu. Właśnie widać. Tu jest potrzebna, jak to się mówi, ręka kapitalistyczna. Trzeba coś tutaj rozwinąć i tyle. Nie ma opcji. Ale nieważne. Dzisiaj spróbujemy sobie odwzorować nasz dom. Jak myślicie, uda nam się? Spróbujemy. Oczywiście to jest moje auto. No, nie do końca legalne, delikatnie mówiąc, ale cicho. Żeby władze się nie dowiedziały. Beton. I co Muszkin będzie budować, co? Oczywiście będziemy budować dom. Bo chcę sobie utrwalić ten projekt, bo to był naprawdę wspaniałe mieszkanie. Dobra. Tutaj nie może być. Ale na pewno tutaj może być. Zbudujemy sobie małe mieszkanko, prawda? Nie wiem, jak już duże będzie. Ale będzie troszkę rozmiaru.
Wydaje mi się, że tyle będzie ok. Jeśli chodzi o tamten koniec, to jest jak najbardziej w porządku. Myślę, że tyle będzie ok. No, prawda. Jak myślicie, tyle wystarczy? Wydaje mi się, powinno wystarczyć. Słyszę, coś mi tu haczy. No zobaczymy, co takiego. Ale to mi się nie podoba. To tak haczy. Jakieś czarne koty. Czy jest jakiś zombiak? Dziwne, słyszałem haczenie, może mi się zdawało. Albo i nie. Halo. Zombie. Nie no, tutaj jest ok. Cóż, może mi się wydawało. Dzisiaj będziemy budować, jakby to powiedzieć, no, nie tyle komunistyczne, po prostu domki to po prostu. A zresztą, na razie zróbmy timelapse, żeby się nie rozwodzić.
I to by było na tyle. Jednak będziemy sobie poloneza gdzieś odstawimy. No i niech tu stoi. W sumie. A. Potrzebuję jeszcze tablic. No. W razie W. Takie lewe będą oczywiście. Poczekajcie. Clear. Tak będzie ok. I to będzie, no cóż, będziemy mogli sobie eksperymentować na ludziach i tak dalej. Troszkę niehumanitarnie, co nie? Ale będzie jazda. Mamy oczywiście jakiś tam domek, w którym będziemy sobie mieszkać. Tutaj można by coś nakombinować tam z tą uliczką. W sumie? Dlaczego mam tego nie robić w sumie? Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A. W sumie to może się udać. Nie, to ma szansę się udać. Ej. Albo po prostu dać szersze drogi. Bo w sumie dlaczego nie? Choćby i czernitowe. Czernit. Jest czernit. Super.
W sumie dlaczego mam tego nie zrobić w sumie? To będzie taka wioska jakby socjalistyczna, ale cóż. Widzę w tej wiosce potencjał. Oczywiście mamy, od czego mamy inne auta. Ale nie widzę ich jakoś. Myślę, że na dzisiejszy dzień to by było na tyle z takich rzeczy, a nie. Zapomniałem. Pyły. Płyta. Bo jak widać, troszkę się zmieniło tutaj. A pole. Oczywiście, oczywiście, że jest. Wszystko jest, kochani, wszystko jest. Pole. A igła. Jest. W sumie tak jak okazało się, opłacało się przerzucić na nowszą wersję. Myślałem, że coś mi nie będzie działało, ale widać wszystko pięknie bangla. No i dobra. To i... O, są toaletki. O, w już są toaletki. C, R, C. Są meble? Furniture. Expanded decor. O, jest, wszystko pięknie jest. Super. Interesuje. Console stereo. Dobra. Lubię takie ciemne ogólnie rzeczy. Paint machine, nie wiem, co to jest. Model Z, co to jest? I samolocik. Dekor. Bez sensu.
Nie wiem, co to jest. Ale sobie postawię tutaj. Nie, nie no, bez sensu, bez sensu, bez sensu. A co to jest? Bez sensu, bez sensu. A co to jest? Bat. Nie. Co ja potrzebuję? Cóż, trudno. Kocioł. Zło. Musimy coś zrobić, żeby było to humanitarne. To zrobimy sobie jakiegoś jak oni się nazywali? Nie wiem, ale oto, żeby nie cierpiał za długo, weźmiemy sobie różne. I gdzie jest? Widerowy szkielet. O, rozbójnik. I teraz mały eksperymencik. Co się teraz stanie, dotrę do wioski? Jak myślicie? No tak o, dawajcie. Halo, jest w wiosce.
Mleko. No. Mam co chciałem. To teraz można clear. Dobra. I jeszcze 3000. My pójdziemy sobie do domu, polecimy. Tak troszkę oszukańczo. Ale przynajmniej coś się będzie działo. O, widać, jaki ja jestem śliczny. Wszystko widać na załączonym obrazku. Dobra. Wystarczy? Myślę, że ta. Nie no, wystarczy, wystarczy. Dobra, mamy jakiś domek. Uuu. Oczywiście czarne. Wszystko musi być czarne. Wiadomo. Uno Books. Czarne książki. <laughs> Co to jest? A w sumie niech będą czarne mebelki. Manila. Radyjko takie zwykłe. A, w sumie kto nie chciał czegoś takiego mieć? W sumie. Przecież każdy ma takie coś w domu. Przecież każdy ma takie coś w domu. Unu. Ten tego radyjko. I jakiś stateczek. Stateczek, o, unu. No nieźle. No nieźle się bawisz, człowieku. O. Jeśli ktoś mnie zna z prawdziwego życia, to chyba nie muszę mówić, dlaczego wszystko, wiele rzeczy jest czarnych, co tylko się da. Tak. S, P, A. Spawn point.
Tutaj możemy sobie spokojnie mieszkać. Możemy sobie żyć. Możemy tu się rozwijać. Spróbujemy rozwinąć nie tyle wioskę, co po prostu powiem tak. Będziemy tu sobie od czasu do czasu przychodzić. Będziemy coś tam modyfikować. Właśnie. Weźmiemy sobie. To będzie chyba tyle. Nie no, wydaje mi się, że będzie ok. Kuchnia. Co w kuchni? Jest coś do kuchni? Oczywiście, że nie widzę nic do kuchni. Ale piec jest. Ognisko jest. Schody są. Oczywiście chyba będą odpowiednie. Nie wiem, które będą odpowiednie. A może takie schody będą odpowiednie. Zaraz zobaczymy jedną rzecz. Nie. A. Kurczak. Oczywiście zobaczymy, czy na tym da się piec. Bez problemu, elegancko. S, ty. Nie srół, tylko stół. Taki. A jest jakiś telewizor?
Nie no, wydaje mi się, że wszystko jest. To jest mój domek oczywiście. I myślę, że będziemy budować za jakiś czas kolejny domek. Mówcie, co myślicie o takim domku. Oczywiście będzie sporadycznie nagrywany film z Minecrafta, a tak co dwa dni, żeby się nie zatracić, że tak powiem. Będzie odcinek z farminga. Ja się z wami żegnam. No i cześć.